No cześć, jestem Neken i witam was w grze Undertale. Ją dopiero co, jak widzicie, odpaliłem i kompletnie nic pamiętam. Coś pamiętam, że tam oglądałem chyba nie wiem ile, jak wychodziła ta gra, jak była bardzo popularna i dzisiaj usiadłem za też namową takiego jednego znajomego i... Kurna. <laughs> Od nowa, dwa. Halo? Enter. Dobra, begin. Co to jest? Z or enter confirm, cancel, menu in game, full screen F cztery. No, ja alt plus enter nacisnąłem. When H P is zero you lose. Settings, dobra. Language. O Boże, weź, kurna, po chińsku piszę. <laughs> Ej, a co, co ja mam? Eee, oba... <laughs> Dobra, begin game. Name the final human. Siebie nazwę. N, E, gdzie jest K? Kurna, krzywa ta klawiatura, w ogóle czemu ta lata w lewo, prawo? D. O kurde, to mogłem... Backspace. Z małej. E, K, E, E, N. Super, dane. Is this name correct? Of course, yes. Ale rozjaśniło tu sytuację. Aha, <laughs> i to tyle? Jak chodzić mogę? Halo? A, pod strzałkami. Dramat to jest, <laughs> na strzałkach śniega i co ja mam?
Cicho jest. Nic się nie dzieje, do, dosłownie się nic nie dzieje, więc nie idziemy. Nie mogę sprintować, więc... To jest za... Te, podobny symbol był w tym Deltarune, co przechodziłem pierwszy i drugi rozdział. O! Kwiat. Siema. O, pas, złapał mnie. Flower, flower, flower. You're new to the underground, aren't you? Golly, you must be so confused. Someone ought to teach you how things work around there. I guess little old me will have to do. Ready? Here we go. Super. See the see that heart? This that is your soul, the very co? Culmination of your be being. Dobra. Your soul start off weak, but can grow strong if you gain a lot of level. O, dobra. That's Aleph stand for? Why love, of course. You want some love, don't you? Don't worry, I share some with you. Co to? Down there, love is shared through. Little white. Fri- friendless pellets. Aren't you ready? Move around, get as many as you can. Co? O kurde, ty dostałem. Ej, co to ma być? You idiot. In this world, it's kill or being killed. Why won't anyone pass up an opportunity like this? O panie, ty co to się dzieje? Daj. Ej, halo, co to ma być? Halo, pom, pom, o. Super. Ty co to? Zmiotło z planszy. What terrible creature, torturing such a poor innocent youth. I do not be afraid, my child. I am Toriel, caretaker of the ruins. I pass through this place every day to see if anyone has fallen down. No ja spadłem. You are the first human to come here in a long time. Come, I will guide you through the catacombs. Katakomby, nie wiem, co to jest. This way. Pa idziemy. Ty, ale muza. Jak ja odpaliłem pierwszy raz tą grę na głośnikach, żeby zobaczyć, czy działa, to mi kurna biurko zaczęło latać, bo na fulla to się gra odpala. Jeszcze miałem bas odpalony, to tak walnęło. Siema? Ty, save'ik jest. Pyk. The shadow of the ruins uh, looms above, filling you with determination. H P fully recovered. Restored, dobra. Save. Ruins entrance. Super. Materiał na pięć minut, no planuję tak te odcinki po dwadzieścia robić, oglądać save'iki. Wtedy będzie git. Welcome to your new home, Innocent One. Allow me to ed educate you in the operation of the ruins. To trzeba trochę ściszyć sytuację. Dobra.
Ty kody. Co? The ruins are full of puzzles. Ancient fusion between the Martian and Dorkies. One must solve them to move from room to room. Please adjust yourself to the sign of them. I co? Mam zrobić to? Nie, myślałem, że mam to zrobić. Fajnie, jakbym to zrobił. To make progress here, you will need to trigger several switches. Do not worry, I have labeled the one of that you need to flip. Super. Czytanko. Press Z to read signs. Z. No halo, no kurna, nacisnąłem. Bez sens. Stay on the path. W sumie to ma sens. No w, w sumie to mogę ten kursor schować, bo nie jest, nie jest jakoś... Co to? A patrz! A mogę to... Kurde, chciałem zepsuć sobie już. No jakbym to wziął, to by coś się... Dobra, to wezmę. Się nie będę trollował. Splendid, I am proud of you, little one. Let us move to the next room. Mogę to? The switch doesn't even work. Kurde. Chciałem strollować. As a human living in the underground, monster may attack you. You will need to be prepared for this situation. However, worry not, the, proc the process is simple. When you encounter a monster, you will enter a fight. <laughs> Kurde, wow, no, jak jest bitwa, to jest bitwa. Totalna sielanka. While you are in a fight, strike up a friendly conversation. Star for time will come to resolve the conflict. Practice talking to the army. Dobra. Siema. Pa fighta. You look under the dummy. Item? Kurde, mercy. Fakt. Dummy? Ty, a mogę pogadać sobie, czy mam, muszę... Fight. Dobra, bijem, kurna. Lecimy go. trzydzieści cztery dostał. You won! Super, udało mi się. Ach, the dummies are not for fighting. They are for talking. No jak, kurde. We do not want to hurt anybody, do we? Come on, come now. There is another puzzle in this room. I wonder if you can solve it. Ty może ja mam... Nie no, chyba ja nie mam tak chodzić po tej ścieżce. Ona tak właśnie trochę jest położona tak. O, co, co jest? Fight! Ty żaba mnie bije. Nawalam ją. Pyk. Kurde, jedno życie ma. Siema. Się patrzy. Pa, uciekła. You on. Ty, ale się patrzy. Siema. Ty mogę... The Whistle Room is the Eastern Room's blueprint. Super. Siema. Kurde, nie... Co to jest? Kolczatki same. This is the puzzle, but... Here, take my hand for a moment. I co? O kurde, ty co jest? Ty, a to nie lepiej wejść prze, przez tą, albo w sumie to są krawędzie, to są jeszcze linie, to dałoby obok przejść.
Kurde, ale... Ale chodzenie tutaj jest. Puzzles seem a little too dangerous for now. <laughs> No kurde, no... A mo- kurde, nie, nie mogę wejść do wody, a chciałem wejść do wody. You have done excellent thus far, my child. However, I have a difficult request to ask of you. Huh? I would like you to walk to the end of the room by yourself. Forgive me for this. Co? Ty, ja nie mogę szybko biegać. Ale muzyka. No i co? Ty, ja są lilie, mogę? Kurde, nie mogę wyjść. Jakbym w lewo poszedł, to pewnie coś by się stało, to ja idę w prawo. No i co? Góra, dół, góra, dół i nic. Ty, pilar jakiś. O! Kurde, chciałem... A pa, wyskoczyła. Greetings, my child. Do not worry, I did not leave you. I was merely behind this pillar the whole time. Thank you for trusting me. However, there was an important reason for this exercise. To test your independence. Dobra. I must attend to some business and you must stay alone for a while. Please remain here, it's dangerous to explore by yourself. I have an idea, I will give you a cell phone. If you have a need for anything, just call. Be good, alright? Dobra. Gdzie mam? Się odpala. Kurde. Jak mam odpalić ten cellphone? Dobra, wywalona jest. Kontrol. A pa, kontrol. A ten drugi kontrol działa. A pa, faktycznie działa. Cel. Say hello about yourself, call her mom, flirt. Z kim ja mogę flirtować znowu? Say hello. Dialing. This is Toriel. You only wanted to say hello? Well, well then. Hello. I hope that uh, suffices. Hehe. Ty to dobrze, że ja flirtować nie zacząłem. Ring. Hello, this is Toriel. No przed chwilą rozmowa była. You have not left the room, have you? There are a few puzzles ahead that I have yet to explain. It will be dangerous to try to solve them yourself. Be good, right? Klik. No to klik, dobra. jedenaście minut nagrania jest. Ribbit, ribbit. Excuse me, human. I have some advice for you about battling monsters. A to jest ta żaba, która mnie atakowała. If you act a certain way or fight until you almost defeat them, they might not want to battle you anymore. If a monster does not want to fight you, please use some mercy, human. Super. Safe. Playfully creaking through the leaves fills you with determination. H P fully restored. Super. Safe, safe. Ten no kurna fight już. Co to jest? Nawalam go. Pyk. Właśnie, oj, super, dostał. dwa X P, dwa golda. I elegancko. Ty, zniknął to. Ten żabiec. It says take one. Take a piece of candy. To wygląda jak pułapka, ale wezmę. You took a piece of candy. Please see to open the menu. Aha. Mogę jeszcze?
Te candy? Tak. Tak. Tak, tak. Aha. Tu masz tu fast? Co? Się roz... O nie. A ile mam ich? Item? O kurde, ile mam tych candy? Dobra, <laughs> super. Do końca gry jestem ustawiony. Może zasejwuję. Save? Idziemy dalej. Tu. No właśnie, coś z tych liści musiało wyskoczyć. Bo znów ta żaba. Dostała. dwanaście. Ribbit. Co to? Kurde. Ta żaba skoczyła na mnie. Jumpscare. Dobra, znowu dostała. Te, to słaby ten atak masz. No i nie ma jej. Położyła się. Do widzenia. I on, super. Idziemy. A w tych liściach? Co ja możemy coś atakować? To by się przydało, bo... Tu będzie zasadzka jakaś, bo tu dziura jest. No wiedziałem, no kurde, no widać było. Ale my tu... I co tu? A patrz. Kurde, znowu spadłem, no. Co za jaje, dobra, <laughs> sprawy. No i znów mnie zaatakowało. Znów to coś. Dobra, zostało. A to na strzała zlatuje, to łatwo. dwa dwa, super. A patrz, z drugiej się pojawiłem. Ring. Hello, this is Soria. No super. For no reason in particular, which do you prefer? Cinnamon or butter? Butter scotch? Nie wiem, co to jest. Cinnamon. Och, I see. Thank you very much. Super. Klik. No znów dzwonią. This is Sorian. You do not dislike butter scotch, do you? I know what your preference is, but would you turn up your nose if you found it on your plate? Right, right. I understand. Thank you for being patient, by the way. Klik, super. No teraz do mnie nie dzwoń, bo to jest zagadka. Bardzo łatwa zagadka. Three of four grey rocks, recommend you push them. Aha, super, bo to no znów mnie bije coś. Frog is hopped close. Super. Dobra, padło. Ale na połowę, bo ma trzydzieści życia. To łatwe one są. No i nie ma. Elegancko. Na środku. I on, super. Idziemy. No i znów będę spadać. No. Się dramat jest. Pyk. A patrz. Kurde, spadłem. Co? Gdzie ja jestem? Please don't step on the leaves. O kurde. <laughs> Ja, ja to jednak stepnąłem na nie, ale dobra. Bo jakbym zestepował, to pewnie coś by wyskoczyło na mnie. Dobra, to idziemy. Ta droga po prawo jest dobra. Kurde, no bije mnie coś. Ty w dwójkę się zsumowali. Dobra, tego nawalam. Ten szybko padnie. Ty dwadzieścia osiem dostał. E! Się zapatrzyłem. Kurde, co to jest? Kurna, latają jakieś bąble. Dobra, dostał. Drugi poziom. E, bo właśnie na bąble atakujemy. Co to ma być?
Dobra, dostał. No i teraz się złożę elegancko. Udało się wygrać. Dobra, to nie tu. Kurde. To jest taki nonsens. Dobra. Kolejny raz, kolejny raz lecimy. Żeby mnie nie zaatakowały. Jak to? Kurde, ty, czy to dobra trasa jest, dobra. Idę znów na górę. Jak to idę? Tu? Tu? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Siema? Co, co jest? Didn't you read the sign downstairs? Kurde, no. A mnie złapało teraz. Teraz do, do tyłu trzeba. Dobra, je-, jeszcze raz. Jako tako ogarniam tą trasę, bo jest bardzo, bardzo łatwo jest. No i złapało mnie coś. A znów to dobra. Nie macie. No i super. Tak, tak, tak. Kurde, no się zapędziłem za szybko. To za tym trzecim razem było idealnie. Dobra, to na górę trzeba. Dobra. Pyk, z góra. Tak. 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 Kurde, no wy naprawdę jesteście? Dobra, idę przez te liście, wywalone już. No nie, złapało mnie. Co to jest? <laughs> Co to jest, kurde, ten? Jak to się nazywało? Zapomniałem. Co to? Bulgocze. Dobra, a tak? I cię nie ma, dobra. No i łatwiutko. Próbujemy jeszcze raz. Teraz mam nadzieję, że pójdzie elegancko, fajnie. Tak. Przejdziesz tak, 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 tak. Kurde, no. To jest taki bezsens. Dlaczego ja spadam? Jak będę to wstepował, to chyba oni się respią od razu. Czy nie wiem, jak to działa. Dobra. Takie coś, takie coś. Pewnie do dołu mam samego iść. Dobra. No kurde, <laughs> złapać musiałem. No i w dwójka tych żabulców. Dobra, dostał. Ty, to masówka jest jakaś. Co to ma być? Dobra. Trzeba jednego się pozbyć i zaraz drugi będzie atakowany. No, to jest ten łatwy atak. To na luzie. Na luzie arbuzie będzie. szesnaście. Dobra. No i cię już nie ma. Kolejne strzały nie ma. Do widzenia. Za dwadzieścia aż dostał. Dobra, trzeba szybko się zlewelować. A i znowu te głazy, dobra. No i znów mnie złapało, no zostawcie mnie w spokoju. W trójkę mnie nawalają. A B C. Cały alfabet zaraz będzie borsa. Co, co ten mówił po trzeciej? Kurde. Się takie rzeczy dzieją, że to można szaleć. Dobra, padł. Dobra. Kurde, dostałem. Dobra, jako, jakoś to się zrobi na spokojnie. trzydzieści jeden dostał.
No, dobra. Teraz ty dostaniesz. Pyk. Cię nie ma. No i na luzie, to, to łatwe są mopki to. Tylko najgorzej jak to... A to nie, to już tak nie eksploduje, okej. No i cię nie ma. Ja jeszcze dwadzieścia dziewięć. Ty to one mają ile tam? Z pięćdziesiąt życia? Chyba. Dobra. I cię nie ma. Pyk. No i koniec. Elegancko. dziewięć expa, dziewięć golda. Your love increased. Super. Miłość się zwiększa do przemocy. What there, partner? Who said you could push me around? Huh? So you're asking me to move oven? Okay, just for you, pumpkin. No co? Kurde. A co, co to jest? Wchodź tu. No, bardzo dobrze. <laughs> Czemu do mnie? No ty kurde dziadu jeden. Idź. No, bardzo dobrze. Bo jakby gorzej jakby... O, złapało mnie, dobra. Knowing the mouse might one day leave its soul and get the cheese. A faktycznie. It fills you with determination. Super. Save. Dobra. Jest dziewiętnaście minut filmu, więc na dzisiaj tyle starczy. Do zobaczenia w kolejnym filmie z Undertale. Będę cały czas trzaskał te filmy i się będzie dało w czasie wolnym, bo gra naprawdę będzie fajna. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.